Mogę ci powiedzieć U W za dwie dychy? Patrz, kurwa, ceni się. Second best Lulu world after Kaseko. Hi, my name is Martyna. Love singing, playing, league and cooking. Anime addict, wanna join me? Ty. To jakaś też psychofanka, kurwa.
Hey Summoner, if you wanna kill some noobs, spend some great time together and laugh about totally random things, don't forget to order.
A zrobisz Lulu za darmo? Dla streamera? Dobra, gramy z Wicką. Dawaj, nick. Tamta też była Wicką i wydaje mi się, że Karola też jest Wicką. Nie wierzycie, że ma dziewiętnaście? Mi się wydaje, kurwa, że trzynaście nie ma. Kto ma piegi, jak ma trzynaście lat? No chyba nie ma jeszcze, czy są. Mam nadzieję, że Westa podała. Siema, to ja i moja stopa. Zmieniłem scenę, bo zapraszam samicę, czekaj. Draven O T P. Hello, can you play game with me, maybe, please? On na bank ma, kurwa, źle w głowie. Dobra, czekaj, dzwonię do niej. Ta, taka Wicka, a jej nie ma. Nie ma jej na ćpunach Kaseko, czaisz to? Siema.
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 Cześć.
Cześć, jak tam?
Hej, wszystko spoko, a co u ciebie?
No co, trochę nudy. Gorąco strasznie.
Gorąco, nie? Ile stopni u ciebie dzisiaj?
trzydzieści pięć.
Ja pierdolę, serio?
No.
U mnie czterdzieści cztery.
O kurwa.
O, gorąco jak chuj.
No może przez ciebie.
No tak, jestem gorący, nie?
No tak.
Słuchaj, Kuwu, mogę spytać, jak masz na imię?
Martyna.
Serio?
No, serio.
Piękne imię, Martyna. Aha, i masz przeżyte dziewiętnaście wiosen, tak?
Dzięki. Tak.
Dobra. I jesteś drugą najlepszą Lulu na świecie zaraz po Kaseko, tak?
Tak.
Aha.
Dokładnie.
To może pokazałabyś mi swoją Lulu, co?
No pewnie.
Ta? Rzucisz mi shielda?
No, pewnie, że tak.
Dobra. A mogę spytać, jaką masz rangę?
Platynkę. Nie no wiesz, on takie teamki.
No tak, wiem jak jest.
Nieudaczniki cały czas.
<laughs> Ja, ja na A D Carry też mam platynę, wiem o co chodzi.
Tak, tak.
Dobra. Dobra, Martyna, i powiedz mi, jak mogę spytać. Który jesteś rocznik?
A co?
No mówisz, że dziewiętnaście lat. No dawaj, dawaj, szybko, raz, raz.
No zero trzy.
Bo ja ci tu nie wierzę. Znaczy ja ci wierzę, widzowie ci nie wierzą.
<laughs>
Mówią, że masz trzynaście i że ten filtr na twoim zdjęciu to jest... Znaczy, że te piegi na twoim zdjęciu to jakiś filtr.
No piegi tak.
I jeszcze powiedz, że te czarne serca są dodane.
<laughs> Nie, nie, to akurat normalnie.
No, dobra.
Chodzę z takimi.
A masz chłopaka?
Nie.
Nie masz? Czemu?
No co? Tak wyszło.
A czemu suba nie masz i nie macie na moim Discordzie, a nazywasz się drugą najlepszą Lulu po Kaseko, jak ty nawet poradników nie czytałaś dla subów na Lulu?
A to gdzie można dołączyć? Na Discorda? Spokojnie, jak wypłata Zepala będzie, to i słupek będzie.
No tak, ja tu widzę, masz czternaście orderów zrobionych, to ty chyba zarobiona jesteś, co?
Dokładnie.
Czy to pierwsze...
Nie, nie do końca.
To darmówki były?
Nie, nie. Nie no.
Narzekam. Mało nie było zarobione, ale też niedużo. No to chcesz moją lulkę, czy, czy mam?
Słuchaj, najlepiej to chciałbym Yumi, żebyś mogła na mnie usiąść i bym się tak czuł, wiesz, męsko, nie? I mógłbym powiedzieć, żebyś we mnie weszła, nie?
No pewnie.
Bo wiesz, mam taki fetysz, ale wolę nami, bo jest O P. Co ty na to?
<laughs> Dobra.
Ta? Si?
Si, si.
Dobra. A co ty, to nie mówiłeś, że ty też po francusku mówisz?
No, mówię, mówię.
Si, si, senior, ja.
Ja, ja.
Ty, Random Bruce mnie dodał na tym, pa! Normalnie Random Bruce na Epalu. Random Bruce T V napisał do mnie snip snip.
<laughs>
I can be your Gwen. No ale czemu głosówek nie nagrywacie, widzowie? A powiedz mi, jak mogę spytać, Martyna, tak?
Tak.
Czym, czym się interesujesz?
Ligunią.
Tylko?
No głównie.
Dobra.
Może coś tam w esport kiedyś. <laughs>
Jako social manager do Eski, czy kto? A czy, czy pro chciałabyś grać, bo nie skumałem.
A bardziej pro, ale to wiesz, trzeba trochę poćwiczyć. <laughs>
Nie no, wydaje mi się, że z platyną to już możesz szukać, nie? Do trzeciej Ultraligi, czy tam do pierwszej.
Tak. Tak, tak.
Do Maroon Bells. Kojarzysz Maroon Bells?
Nie.
Ginter coachował organizację w drugiej U L, ale już nie ma tego. Ale w tamtym sezonie, no to, to pewnie byś się nadała tam. Za Robertosa. Robertos tam grał wcześniej. Kojarzysz Robertosa, czy nie?
Nie kojarzę. Słucham.
Myłaś się dzisiaj?
Tak.
Obiecaj.
Obiecuję.
Serio się myłaś?
No.
A co, wychodzisz gdzieś, czy co?
Nie. Co ty, ja?
No to po co?
Ja mam wychodzić?
No mówisz, że grasz w ligu, nie? I jakby niczym się nie interesujesz, to pytam, czy się myłaś. Ja jak nigdzie nie wychodzę, się nie myję czasem ile? No, no chyba mój rekord to półtora tygodnia.
No wiesz, to zależy.
No. Co? No proste pytanie.
Nie no, ja z domu nie wychodzę, ale wiesz.
To co, myjesz się i marnujesz wodę, ta? I nie mów, że stary nie drze pizdy na ciebie, że znowu marnujesz. Chyba że nalewasz se do wanny, a potem ojciec wchodzi. Ja tak robiłem. Mówi, nie spuszczaj wody! Będę wchodził. Jak chcesz, nie? No to, to bez kitu tak było.
Nie, to ja tak nie mam. Tak.
No ale co ty robisz? Chodź do krzaka tu, syrenko. No taka nami z ciebie, druga najlepsza na świecie, a...
Nie, nie, na, nami jestem druga od końca.
No ale na Lulu to ta sam... ta sama bajera. Dobra, z czym zaczęłaś?
Nie wiem. Z niczym jeszcze.
Dobra, to weźmiesz E, jak w face checkują.
Dobrze, dobrze.
Dobra. Słuchaj, to nie ma zainteresowań nic, kurwa? Netflix, podróże, muzyka?
Ani, anime, anime. Anime.
A, anime, jakie twoje ulubione?
Jojo.
Jojo?
Tak.
Co to jest, kurwa, Jojo?
Jojo, dziwne przygody.
Dziwne przygody Jojo?
Tak. Dokładnie.
Słuchaj, księżniczko, ale ty chodzisz za mną cały czas, kumasz?
No dobra.
No dobrze, pro- zapraszam do krzaka.
A że rendezvous w siaku?
No proste rendezvous, nie? Ty, ale mi machasz tym ogonem. Dobra. I... No i typikal, o kurwa, czy muszę pala wyłączyć? Typikal mówisz, y, informatyka, anime, te sprawy, ta? Zeli, że będziemy zabijać.
Tak, tak.
Odpuszczę jej, co?
Na razie.
Tak. A czemu taka piękna samica? A co ty robisz? Czemu ty sobie E dajesz?
<laughs> Przepraszam.
No nie ma problemu, ale... Masz teraz E, jak będę wchodził?
Mama. Ajajaj.
Widziałeś, jak ją flashem zabiłem?
Widziałam, widziałam.
No, zajebałem szmacie.
W końcu rank pięć jesteś, tak?
Jaki... Martyna?
<laughs>
Rank jeden.
To, przepraszam. <laughs> Nieaktualne informacje, no.
Nie. Taka, taka wicka z ciebie. Dobra, słuchaj Martyna. A mógłbym spytać, skąd pochodzisz?
Pomorskie.
No co ty gadasz, że pomorskie?
No tak o.
Ja jestem z Gdańska.
Ty, ja też.
No nie mów.
Co, jakiś meeting?
Dobra. No jakieś tu rendezvous? To co? To ja cię chyba bajerować nie muszę, co? Czy muszę?
No nie musisz.
Nie?
Nie, no możesz, jakiś żarcik.
Normalnie... Jaki... <laughs> Nie mam żadnych, może ty jakieś masz?
<laughs>
Dobra, bo oni mnie wkurwili, nie?
Tak o. Oj, oj, oj.
Ufałem ci, toporu nie złapałem jak coś. I kanona straciłem przez ciebie. No, Martyna, powiem ci, że...
Oj, oj.
No, no, musimy ich zdejmować teraz. Ty, no powiem ci, że nie kłamałeś z tonami, nie? Dobro masz.
Tak, tak.
Ale to mów, jak to jest? Jesteś na informatyku, masz tyle tych pewnie chłopaków w klasie, jedna las samica poza tobą i ty nie masz chłopaka?
No nie wiem.
Jak to jest? To, to, ale ty nie jesteś brzydka, widziałem twoje zdjęcie.
Tak sądzisz? No nie wiem.
No tak. Jeszcze raz spróbuj E dać nie na mnie. To wtedy będę zły.
<laughs>
Słodko.
O kurwa.
O kurwa, akurat na czat patrzyłem. Sorry. Zapomniałem, że ona ma skok przez pół mapy. O P champ. Słuchaj, yy, je, je teraz jest lato, nie?
No jest.
No, wychodzisz yy, nad jezioro czasem? Lubisz nad jezioro chodzić?
No z pieskiem chodzę.
A daleko masz do jeziora?
Nie, tak o, przez, przez tory sobie przechodzę.
O, to zajebiście, słuchaj. Yy, ja bym cię zabrał na rowerki wodne, ty ja. Yy, byśmy, no wiesz, yy, naciskali na te i...
<laughs> Na, na co?
<laughs> No w rowerku, wiesz, i jechali po wodzie, wiesz, od bajera.
No z tobą bym się bała. Ty mnie utopisz z łopatą.
Co ty mówisz? Malutka, ja mam, ja akurat umiem, nie? Ja mam tyle siły w nogach. Nie wiem, czy ci mówiłem, ale kiedyś trenowałem K jeden, nie?
Nie mówiłeś?
No, akurat widzisz. Nie chwalę się, nie? Ale normalnie K jeden trenowałem i mam taką nogę, że jakbym, no...
No tak.
Czuję, że jakbym przyjebał kurwa w metalową rurę, to bym ją połamał.
No widzisz, masz lepsze udo ode mnie.
Uciekaj. Na rzekę.
No dobrze, ale wiesz, wiesz, że tylko z tobą mam iść.
Dobra, wracaj, wracaj, żartowałem.
No właśnie.
Ta, ale chciałem ci pozwolić odejść. Ale pa, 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 pa.
Papa? To na flesza, patrz.
A ja many nie mam, kurwa, niby. Masz E?
Mm, zaraz.
Weź go zabij. Z flashem i z W Ignite'em. Bo już mnie drażni.
Ja nie mam. Ja nie mam flash.
No dobra, to idź na mele wejdź. O jeny, piesek mi szczeka.
Dobra.
Chyba ją wkurzyłaś. No i elegancko. Ty coś jednak umiesz na tej nami, no.
No Ignite'cika kliknąć umiem.
Masz zwierzaka jakiegoś?
No pieska mam.
Ta?
No, sukę.
I, a, widziałem zdjęcia, no. Ile go masz?
A, a no śroczek równo. Kilku dni.
Kur... Ale on ma rok, czy rok jest u ciebie?
Ma rok. To jest suka, tak.
Tu będzie Zeri.
Dokładnie jak ja.
Uciekamy, aha.
No, dwie suki są.
Dwie suki?
No.
A to, to dwa psy masz, czy ty i pies?
Nie, no ja i pies.
A! <laughs> Co je?
<laughs>
Dobra, nice. Elegancko, no. My to mamy tą synergię, co?
No tak.
Ty, ja mogę spytać, czy uprawiałaś kiedyś seks?
Nie, no to takie zbyt prywatne pytanie, wiesz.
Dobra, dobra, jasne. Bo ja na przykład nigdy, nie? Bo gram w Lola, wiesz, wiesz o co chodzi.
No bywa. No tak, tak. Znaczy wiesz, ja też gram w LoL'a, to w sumie możesz wyciągnąć wnioski.
A, dobra. Nie, no miałeś chłopaka cztery miesiące, nie? A umiesz wróżyć?
Nie umiem. Umiem tylko wróżką grać.
<laughs> Nie nauczyłaś się wróżyć jakoś?
<laughs>
Z tarota?
Nie.
Z ręki? Albo z dupy? Nie wiem.
Nie.
Nie?
Niestety nie. Abym ci powróżyła w sumie.
Mm. No to słuchaj, bo ja mam takie pytanie, może mi odpowiesz, albo masz jakąś tam talię obok, czy nie?
Nie mam.
No to ty mi, nie, to ty mi nie powróżysz, nie?
Zależy.
No chyba, że z fiuta wróżysz, to mogę ci pokazać, nie?
A kurczę.
Słyszałem, że dzie- Ta?
No dobra.
Słyszałem, słyszałem, że dziewczynom się podoba, jak się wysyła takie dick piki, nie?
Gadamy się. To, <laughs> to zależy. Oj, oj, oj.
O, zczarmowała mnie, szmata.
No widzi.
Ale...
Kobiety to kurwy, tylko czarmują.
A powiedz, co cię skłoniło, żeby grać w Lola?
E, siostra w sumie.
Trzymasz się tam? Wygrywasz?
Oj, oj, oj. Chyba ta, znaczy przeżyje. Wygrywać to ten. Ty. No i, i, i.
Dobra, elegancko. A siostra starsza, młodsza?
Starsza.
O, ile lat ma siora?
<laughs> A co?
No tak pytam, ja...
Nie no, ona zajęta, to tam wiesz.
O, to rura. Ja ile jest w związku?
Jezu, czy ja pamiętam takie rzeczy?
No dobra, ile lat ma?
O, dwadzieścia dwa. Ej, super.
Dobra, ty, no jednak... Dobrą masz tą nami, nie żartowałaś, nie?
No oczywiście.
dwadzieścia dwa, to wy bliźniaczki?
<laughs> Nie.
O rok y, różnicy?
Oj, oj, oj. Nie, nie, widziałeś tego.
Tak bym cię przeciął.
Okej.
No ale razem z tobą, tak romantycznie, wiesz, o co chodzi?
A, dobra. Ty magikiem jesteś? Jakie sztuczki robisz?
No.
Przycinasz ludzi na pół?
Ta, ta, ta.
A, tak.
No. Kiedyś ten. Mówili na mnie magik w szkole, nie? Serio.
Prawda? Ciekawe.
No, no kurwa, mówię ci.
Jakiś ptaszek?
Ty, a przyspieszysz mnie piękna, czy nie? Ja chcę tego killa.
To dostaniesz.
Dobra. Dobra. Opowiedz coś o sobie. Jak mogę wiedzieć.
A, a co chcesz wiedzieć?
No na przykład... Yy... W sumie to nic mnie nie interesuje, ale <laughs> może coś ciekawego powiesz.
Nie no, nudną osobą jestem. To raczej się nie dowiesz.
Ty, normalnie... Bąblem nie trafiłaś po R C?
Tak wyszło.
No co, ja wiem jak jest.
Tak, tak. Czasami zeza mam, zdarza się.
Dobra. <laughs> Nosisz okulary?
Tylko okulary muszę nosić. No tak.
Jaką masz wadę?
O kurwa, z minus cztery?
O kurwa, to ty...
<laughs>
Jakbyś zdjęła okulary, to ty chyba byś...
Ja kretem jestem.
A i tak teoretycznie, jakbyś uprawiała seks bez okularów, to widziałabyś fiuta?
Nie wiem, nie testowałam. Ale pewnie nie.
Mhm. Mi się, bo ja mam minus dwa i pół, ja nic nie widzę na mele range'a, wiesz, o co chodzi?
No.
Mojego pewnie byś widziała, nie? Nie bez powodu to jest, wiesz, naganiać.
Tak, tak.
No i surrender dali, taka jesteś. I co, ja tylko dwadzieścia minut z tobą, tylko dwadzieścia minut z tobą spędziłem?
Przepraszam.
A wydajesz się tak fajną dziewczyną, że mógłbym z tobą spędzić resztę życia. Dobra bajera, co?
Nie no, można nexcika jak chcesz. <laughs>
Słuchaj, kuwu, jak zrobisz Dravena, to pomyślę. Słuchaj, w ogóle...
Ale nie, obiecu- nie obiecuję, że będzie dobre, nie? Żeby nie było.
Dobra, dobra, spoko.
<laughs> Kurwa.
Możesz sobie puścić kłota, jak Draven mówi.
Czekaj, czyli tego pierwszego, co mówi tam Welcome to the League of Draven?
No, no, no.
Którego? <laughs> Welcome to the League of Draven. <laughs> Nie no, kurwa, nie mogę.
<laughs> Zaje... Zajebiście.
Nie no.
Zajebiście ci wyszło.
Ja nie umiem takiego męskiego głosu.
Ale musisz tak, wiesz, wyobraź sobie, bo słuchaj, musisz się wczuć, musisz...
Wiem.
Jeszcze raz, ja zrobię z tobą, żebyś się nie krępowała.
Tak.
Pa, wyobraź sobie, że jesteś, wiesz, gigaczadem, grasz Dravenem, ty łapiesz akcję, ty napierdalasz, nie mówisz League of Draven! Wiesz, o co chodzi?
No.
No dobra, dobra.
No, no.
League of Drake!
<laughs>
Nie no, do przećwiczenia na pewno.
No. Dobra, a jak mówi Lulu?
Ja z wyciszoną ligą gram zazwyczaj.
No jak?
No tak. No i widzisz, platyna bez dźwięków.
Z- Bez dźwięku?
Nie no, tak mega wyciszony muzykę mam po prostu na fulla. Wiesz, napierdalam jak takie Draven mainy.
Ja, no... Jeszcze hardstyle, ja pierdolę, ty masz nieźle w bani najebane w takim razie. Nie możesz tak, no musisz słyszeć skillshoty, recale, bla bla bla. Dźwięk jest O P. Nawet powiem ci więcej, niektóre postacie, ostatnio drama o tym była, że coś takiego jest legalne. Jak na przykład Sylas zobaczy Twitcha, nawet nie zobaczy, a s- Twitch jest obok niego na Invisie, to mówi zawsze jadłem szczury w więzieniu, czy coś takiego. No na, naprawdę, no, no i to wiesz, i to pomaga w chuj, nie? Tak samo Aatrox jak Kane'a jest, nawet jak go nie widzi na ekranie, tylko jest gdzieś obok. No i masz takie info, nie?
No to trzeba zacząć grać chyba z dźwiękiem.
W każdym razie...
No, jeszcze taka porada i wtedy rank jeden wbiję.
No, ale Lulu ma... Może rank jeden to wiesz, powolutku, nie przesadzajmy.
No dobrze, rank dwa, rank dwa, przepraszam. Albo rank cztery.
No, zacznijmy od... Zacznijmy od diamentu, Martyna.
No, no dobrze, dobrze.
Czwóreczka. Słuchaj, w każdym razie yy, Lulu mówi olbrzymiando! Jak mojego fiuta widzi, nie?
<laughs>
Zrobisz tak?
Yeah.
Dobra. A smakowało fioletowo? Też tak mówię.
Yep, that is it purple.
Zajebiście. Widać, że grasz nią.
No pewnie.
Ale ja ten, ja muszę iść pomóc rodzicom, wiesz? Zagrałbym z tą chętnie.
Tak.
Możemy pograć kiedyś.